2 tygodnie temu napisałem komentarz pod postem na LinkedInie. Wow. <laughs> Nic nadzwyczajnego, ale ten jeden komentarz wywołał taki efekt motyla, że aż muszę opowiedzieć. Post, pod którym napisałem ten swój komentarz, był autorstwa Marka Zmysłowskiego, wielokrotnego przedsiębiorcy i autora książki Goniąc czarne jednorożce. Swoją drogą bardzo polecam. Jako że Marek obecnie jest współtwórcą Święta Kapitalizmu, znanej konferencji dla przedsiębiorców w Polsce, napisał o tym post, a ja odpisałem w komentarzu, że fajnie, fajnie, ale brakuje czegoś takiego dla młodych chłopaków. Weszliśmy tam w jakąś dyskusję, no ale w końcu się zakończyło. I to mogło być na tyle, gdyby o 23 nie odpisał w tym wątku komentarzy Max Cyrek. Max Cyrek, czyli po raz kolejny wielokrotny przedsiębiorca, właściciel holdingu i też współtwórca Święta Kapitalizmu. Napisał do mnie, że w razie wątpliwości służy pomocą i motywacją, żebym do niego napisał wiadomość prywatną. Kurczę, no tak też zrobiłem, od razu napisałem wiadomość i się okazało, że Max jest w Warszawie i zaprasza mnie na kawę następnego dnia o 12. <laughs> No jasne, no trzeba się zgodzić, no. <laughs> Więc zgodziłem się, poszliśmy na tą kawę, spotkaliśmy się, przez godzinę rozmawialiśmy i była to naprawdę bardzo wartościowa rozmowa. Nie będę teraz przytaczał całej rozmowy, ale dwie rzeczy, które na pewno wyciągnąłem, to że jeśli myślisz, że ciężko pracujesz, to tak naprawdę pewnie nie pracujesz wcale tak ciężko. Okazuje się, że tak naprawdę to jestem taki pikuś <laughs> przy tym, co Max pracował na samym początku swojej kariery, kiedy po prostu musiał pracować, bo miał taką sytuację życiową, że miał po prostu nóż przy gardle. Druga rzecz, naturalne uzupełnienie, to że warto, nawet jeśli życie cię tak nie poprowadzi, to że warto przystawić sobie, kreując swoje środowisko, taki właśnie nóż do gardła czy pistolet do głowy. Bo kiedy jest ci zbyt wygodnie, twój rozwój na tym cierpi. No i tak, rozmawialiśmy przez ponad godzinę, rozmowa była świetna. Na końcu nawet Max zrobił nam zdjęcie, powiedział, że zrobi z tego NFT, kiedy będę znanym przedsiębiorcą. I to mogło być na tyle. Jeden mój głupi komentarz, spotkanie z Maxem Cyrkiem, świetna rozmowa, ale nie, <laughs> bo tydzień później, po tym spotkaniu, Max postanowił, że napisze post o tym naszym całym spotkaniu. Upublicznił ten post, on się całkiem fajnie poniósł i naprawdę dużo ludzi zaprosiło mnie do grupy znajomych na LinkedInie, dzięki czemu udało mi się umówić na kilka naprawdę bardzo wartościowych rozmów, które przeprowadziłem w tym tygodniu z wieloma ambitnymi, często młodymi chłopakami, ale też nie tylko, którzy kurczę chcą coś więcej od życia. No i to po raz kolejny mogło być na tyle. Ale nie było, bo jako wisienkę na torcie i dopełnienie tego całego koła efektu motyla dostałem wiadomość od współorganizatorki Święta Kapitalizmu, czy nie chciałbym uczestniczyć w tym spotkaniu jako wolontariusz.
<laughs> No, to jest niesamowite, jak jeden komentarz może spowodować taki efekt motyla i takie kółko zatoczyć, bo mogłem tylko marzyć o święcie kapitalizmu, jako że bilety tam w tysiącach kosztują. A dostałem zaproszenie jako wolontariusz i oczywiście się zgodziłem. I mam nadzieję, że się nic po drodze nie wykrzaczy i że tam faktycznie pójdę. I co? No i po prostu <laughs> jest super. A oprócz tego mam klientów na stronę, więc na to nie narzekam. Mam klientów na reklamy na Facebooku i Instagramie. I samemu mam ambitny plan, żeby spróbować jeszcze w e-commerce, bo to jest taki sektor, którego nie dotykałem do tej pory, a no po prostu chcę spróbować, chcę zobaczyć ten kolejny wymiar sprzedaży w internecie. Jeśli z jakiegoś powodu chcesz dalej być na bieżąco w tym, co się u mnie dzieje, to zaobserwuj ten kanał. Możesz też dołączyć do mojej listy mailingowej na Substacku, tam się dzielę swoimi przemyśleniami raz na jakiś czas. To nie jest tak, że raz w tygodniu wysyłam, no bo wtedy to nie byłyby luźne przemyślenia, tylko ustrukturyzowane, muszę wymyślić coś co tydzień, a tak nie ma być, więc tam jest tak luźno. Tu też jest luźno, na LinkedInie jest trochę bardziej profesjonalnie. Zapraszam, dzięki, miłego dnia.